It's funny when you find yourself looking from the outside. I'm standing here, but all I want is to be over there. Why did I let myself believe miracles could happen? 'Cause now I have to pretend that I don't really care.
Czemu ona znowu śpiewa zamiast po prostu z nim porozmawiać? Taka jesteś mądra? A co ty byś zrobiła? To może trochę cofnijmy. Skoro nie chciałeś śpiewać, to trzeba było od razu powiedzieć.
O czym ty mówisz?
Widziałam, co mówiłeś chłopakom na żywo, że ci w ogóle nie zależy.
Zrobiłem to tylko dlatego, żeby dali mi spokój. Zależy mi i to bardzo. I na śpiewaniu, i na tobie.
Widzisz? Dało się, dało. Tak? A o czym teraz będzie połowa filmu? Ej, fajnie tak. Możemy też pomieszać w jakichś innych historiach. No na przykład wyobraź sobie, że mówimy Rose, żeby się trochę przesunęła na tych drzwiach, to wtedy Jack zmieściłby się obok.
Albo możemy uratować Leo w innym filmie.
Romeo, czemuż ty jesteś Romeo? Wyrzecz się swego rodu, rzuć tę nazwę lub jeśli tego nie możesz uczynić, to przysiąż wiernym być mojej miłości, a ja przestanę być z krwi Kapuletów.
Biorę cię za słowo.
Przecież ona go w ogóle nie zna. A jakby kogoś zabił? Masz troskliwego ojca, moje dziecię, a żeby smutek twój rozproszyć, wyznaczył dzień na radość niespodzianą.
Cóż to za radość, matko?
W ten czwartek z rana młody hrabia Parys ma cię uczynić szczęśliwą małżonką.
Moja kolej. Pani Kapulet! Ale Julia już jest małżonką. Wszak wczoraj poślubiła Romea z rodu Montekich. Teraz kochana radź sobie sama. Proponuję uciec z Romeem.
Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale na pewno gorzej nie będzie.
To co teraz?
Znasz Thelmę i Louise?
Najpierw wybieram miejsce, potem obserwuję je przez jakiś czas. Czekam na odpowiedni moment. Na tym trzeba się znać, to trzeba umieć, wiesz. <laughs> Nie chcę o tym mówić.
Ale ja chcę.
No dobra.
Wparowuję i mówię. Panie, panowie, wygrywa ten, kto zachowa spokój. Lepiej połóżcie się na podłodze. Nie traćcie głów, to nikt nie straci głowy. A. Pan. Tak, niech pan czyni honory. Proszę włożyć pieniądze do walizki, a będzie miał pan co opowiadać znajomym. Jeżeli nie wyląduje pan w kostnicy.
Proste jak drut. Potem wymykam się i daję dyla.
Jesteś prawdziwym dżentelmenem.
Moim zdaniem fachowo wykonany napad nie musi być nieprzyjemny dla ofiar.
Naprawdę jesteś rzezimieszkiem.
Możliwe. Ale to ty ukradłaś mi serce.
Przypominam, że masz w pokoju kilka tysięcy dolarów, których miałaś pilnować. Pokój dwieście jeden.
Poczekaj chwilę.
To podobno dobry film.
Cześć.
Cześć.
Pomóc wam? Widzę, że robicie wspólne zdjęcie, więc
No pewnie, dzięki. Przystojny.
powinno być.
Super, dziękuję bardzo.
A skąd jesteście?
Z Kalifornii.
Tak gdyby wszystkie dziewczyny były z Kalifornii, to by było super. Cześć, w ogóle Peter jestem.
Je m'appelle Amanda. A to jest Kim?
Ładnie. Cześć, miło mi. Jedziecie do Paryża?
Oh, oui.
To może wsiądziemy razem w taksówkę, bo tutaj jest dość drogo, także...
Super, dzięki. Pewnie, chodźmy.
Tato, oni tu idą.
Sprawdzałaś wszędzie?
Nie no, ja na jej miejscu. Jesteś pewna, że zachowałabyś się lepiej?